Hej moi drodzy, z tej strony Wodzu, witam was w dzisiejszym odcinku z Crossouta. Dzisiaj nie zajmiemy się dalszą rozbudową naszego tutaj autka fioletowego. Bardziej pokażę wam, tutaj sobie zakupiłem nowiutki zestaw, nowy pojazd. Głównie mi zależało na ogarnięciu tej wieży. Z tego co zauważyłem, to jest wieża Elefant. Myślałem, że to jakaś nowa broń, ale jak sobie zerknąłem w technologię, to się okazuje, że to jest dosłownie już broń, która się znajduje w tej grze. Czyli jest to ta wieża. I jest ona chyba nieco lepsza od tej, bo ta ma... No nie, ta ma lepszą wytrzymałość. Nie, Elefant ma lepszą wytrzymałość. Mają tyle samo amunicji, podobną siłę ognia. No więc e, dzisiaj sobie zaprezentujemy, czy taka konstrukcja ma sens. Przy okazji będę miał części do rozwijania naszego tam autka i zmienimy mu później kamuflaż. A jeszcze taka informacja, mam tutaj trochę tych kredytów, więc jak są osoby, które grają w Crossouta, dajcie znać, która broń jest warta uwagi, bo nie mam za bardzo co tutaj wybierać. Powiedzmy z tych lepszych broni. Posiadam ogólnie takie bronie, więc no jak widać trochę tego u mnie jest mało. Więc jak dacie jakieś propozycje, to sobie ogarnę i na następne nagrywki będzie coś. A teraz zobaczmy, jak ta konstrukcja spisze się. To jest niezmieniona. W przyszłości sobie może go jakoś zmienimy. Bitwa się zaczęła, ja lekko jestem spóźniony. I wzięło mi tryb ze śmigłowcami. Trzeba będzie to zmienić. Zapomniałem to zmienić. Well, lekko trzeba tutaj się pomęczyć. Kurde, ale nie trafiłem. Mam zeza. To zły znak. Trzeba trochę popracować nad celnością. No tutaj dosłownie nie trafiłem. Tutaj jest gracz, którego trzeba by zaatakować. Kurde, on ma strzelby. I są one niestety wytrzymałe. Jedną mu odstrzeliłem. Beznadziejną sobie zrobił konstrukcję. O, o. Tamci sobie poradzili w powietrzu. Okej, tym razem mamy mecze normalne, naziemne, bez śmigłowców. O, nie udało mi się tutaj trafić. Parę je graczy ma... O, on na nogach idzie. Trochę muszę... O kurde! No, takiego czegoś mi tylko brakowało! Teraz cię gościu rozwalę. Albo raczej spróbuję.
Kurde, szybciej, szybciej, szybciej! Aha, jestem już bezbronny. No niestety. Już tutaj jakiś bot zaczął podjeżdżać. Dobra, graczowi udało się przyjąć pocisk. W zasadzie mi się udało w niego trafić. O, kolejne ładne trafienie. Też teraz go nie widzę. Trochę chyba trzeba podjechać do przodu. Tutaj mamy bota z działami. Jest asysta, to teraz tego z laserami trzeba rozwalić. Aha. Kurde, ten ogień akurat jest... Nie wiem czyj, ale nieprzyjemny. Trzeba uważać na przyszłość. Aha, ten, ten ma jeszcze mini... Aha, no to kurde. Jeszcze nawet nie trafiłem. No i jestem bezbronny. Nie idzie mi granie coś taką armatą. Nie wiem, miałem jakiegoś pecha do grania pojazdami z armatami, bo przeważnie jak napotykam wroga z działami, to mnie natychmiast rozbraja, a ja ledwo co jestem w stanie robić. Może w tym meczu pójdzie trochę lepiej. No, wycelowałem tak, że sobie przywaliłem. Głównie trzeba powalczyć trochę na dystans. A może nie do końca? Najbardziej to muszę wycelować w uzbrojenie. Kurczę. Przeciwnik rozbrojony to mało groźny. Kurczę, na tych nogach zasuwa. Dobra, stracił jedną broń. Kuźwa, to działo mi zaraz padnie. Tak mało zost... Asysta, dobra. Aha, ale dobra, zwycięstwo. Już myślałem, że nagle nie mogę strzelać bez powodu. Znów ten sam typ z działkami automatycznymi. Kurczę, zaczął się wycofywać.
No, akurat tu mi wychylił się. Tak myślę, że na takich nogach by mi się czasami lepiej funkcjonowało, niżeli na tych gąsienicach. A, ja już jestem bezbronny. Bo moja broń się pali. No właśnie. Armaty tak nie oddają. Jakie tam pojazdy lecą. Jedynie co tu wycelować w ich broń. Dobra, temu odstrzeliłem. Aha. Kurde, tego mi jeszcze brakowało. No nie, nad bronią mu przywaliłem. Dobra, jest asysta. Co to za abominacja? Kurczę, zaraz, zaraz stracę swoją wieżę znowu. Się tu przykleiłem. Dobra, udało się go rozwalić. Co tu się dzieje? Szybko to rozwalić. Został jeden przeciwnik. Najbardziej mi znany, już parę razy go spotkałem. I bardzo irytujący. Kuźwa, musi tu być taki wielki ogień. Aha, swojego przywaliłem. Well, taka niewielka zemsta. Uuu, walka w tej fabryce. Ciasno, ale ciekawa mapa. Może na razie wieżyczkę tu rozwalę. O, da, da się? Nie da się już tego przywalić. Nie wiem, czy tutaj tamten przeciwnik po prostu tak upuszcza beczki, czy cokolwiek. Chyba jo. Zawsze się da się to ominąć. Aha! Cała wroga drużyna. I ten jeszcze tutaj stoi i sobie czeka. A, i on ma broń jeszcze pod sobą.
I kurde, jeszcze ogień. No, jest po mnie. Well, nie mam szans. Już tutaj boty sobie podjechały, to ja to wykorzystam. O, jest i gracz. Gracza jak najszybciej trzeba pozbawić. Kurde, ja już tak mocno oberwałem. Ten jak mi uszkodził kabinę porządnie. O, te, ten jak się wypchał karabinami, a ja teraz beznadziejnie tutaj zatrzymałem. O, zaraz zginę. Tamtemu coś wysadziłem. Za sobą ta kabina jest tutaj osłonięta. No, serio. Już ginę. Jak ja nawet temu nie mogę rozwalić broni. Jeszcze trafić nie potrafię. O, i fajnie. Tam jakiś gracz pojechał. Kurde, co to za fura. No jeszcze przeładuj. No, beznadziejnie. No. Wszyscy tak zasuwają, że z tych dział... z działa dokładnie jednego. Jest problem trafić, a nawet jak trafiam, to zadaje zbyt mało obrażenia. I co chwila muszę klikać to szybsze przeładowanie. To jeszcze ze strzelbami mnie tutaj. No kurde. Dosłownie, nie mogę w ogóle nikogo trafiać. I już, już zginąłem. Tutaj boty już podjeżdżają. A ja jak zwykle nie trafiam. Poza tym nie, to jest gracz. To... Ale tego bota trzeba by zaatakować. No, jakby ten tutaj się tak nie wramował. Ten ma miotacze i... No... Potrafi zirytować tymi miotaczami. Mmm, blisko. Na razie mnie interesuje rozwalenie tych przeciwników, co są tutaj. Raczej pomóc w rozwaleniu ich. A nieważne. Chociaż został jeden bot.
Tutaj jeden się kieruje, chociaż oni zaraz tę strefę nam zajmą. Dobra, udało się trafić, dawaj mi tu przeładowanie. Ten trochę dostał. O, pięknie! W końcu! Może uda się tego jeszcze dobić? A przynajmniej asysta. I został jeszcze bot. Dawaj kolejne przeładowanie. Przynajmniej w tej bitwie coś udało się dobrego zrobić. sto czterdzieści obrażeń. Strasznie mało tym się zadaje. Aha, tu mamy drony. Jeszcze tego przydałoby się... A, dobra. O, tamten też wali do mnie z armat, tylko że on ma dwie. Tylko przeładuj. Kuźwa, jeszcze mnie tu od tyłu zajechał. On ma osiemdziesiątki ósemki. Dajesz, dajesz, dajesz. Kuźwa. O, z jednego koła może mieć ciężej. No kurde, nie dałem rady nawet jednego gościa rozwalić. No a więc tak, moi drodzy, podsumowując, tę konstrukcję trzeba będzie mocno zmodyfikować. Niestety ta jedna armata wieża nie oddaje. Jakbym miał dwie, to może jeszcze jakoś kabinę przede wszystkim trzeba by zmienić. No, coś tu się jeszcze pomyśli. Więc jak odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, na razie.